Wyobraźmy sobie, że prowadzimy agencję doradztwa personalnego i zlecono nam weryfikację pracowników bardzo dużego przedsiębiorstwa. Tak dużego jak Polska. Bo przecież jako społeczeństwo jesteśmy pracodawcą, który zatrudnia posłów, płacąc im pensje pochodzące z naszych podatków. W naszym interesie jest zatem, by byli specjalistami w powierzonych im dziedzinach i godnie nas reprezentowali. Jak jest w rzeczywistości? Do rozważań na ten temat nakłaniają nas eksperci. Jolanta Milas, doradca personalny, i Tomasz Jacyków, stylista. A do dyskusji zostali zaproszeni znakomici goście. Marian Lichtman, członek legendarnej grupy Trubadurzy, od 40 lat mieszkający w Danii. I Krzysztof Piasecki, satyryk.
Wypisałem sobie takie cechy, które powinien mieć mój pracownik, czyli poseł. Że powinien tak, być sprawiedliwy, dobry, troszczyć się o innych, nie o siebie, nie brać pieniędzy za swoją pracę, być zawsze w takim miejscu, w którym powinien być, nie pić, być wysportowany. I do tego modelu pasują mi dwie, może trzy postaci. Harry Potter, Winnetou, no ewentualnie, ale nie chcę Państwa straszyć, Putin.
Bardzo chętnie dołożyłbym swoją złotówkę, żeby był budżet na ubrania tych posłów, żebym nie musiał się za nich wstydzić na świecie.
No to za złotówkę to oni się ubiorą naprawdę fantastycznie, za złotówkę się ubiorą. To 5 zł jest kilogram, <laughs> przynajmniej kosztuje.
Przyjrzyjmy się posłom. Wybrałam pierwszą piątkę.
Zaczynamy od pani. Dlatego, że jest kobietą, czy dlatego, że jest najmłodsza?
I jedno, i drugie.
No, możemy zgadywać.
Posłanka Małgorzata Wassermann, adwokat. Pani poseł, gdzie i kiedy podjęła pani pierwszą pracę?
Mając 15 lat w Krakowie w restauracji Puszetów jako kelnerka. Pamiętam, że dostałam 5 złotych na piwko od Bena Kingsleya, co było dużą bardzo kwotą. Po pierwsze dla tak młodej osoby, a po drugie pamiętam, że stawka godzinowa była złoty 20. Ja nie chcę się skarżyć, ale wziąć pod uwagę, że ja zostawiłam dobre, sprawdzone, wygodne życie, komfortowe. Nie narzekałam na zarobki. Więc to nie jest tak, że ja przyszłam tutaj grać na siebie, ja tutaj przyszłam po prostu coś zrobić. Polityka to jest praca dla dobra wspólnego. Dla mnie polityka to jest zaangażowanie się ponadstandardowe w to, żeby w kraju było lepiej, żeby dla mnie i dla kraju sprawy ważne szły do przodu. I to jest poświęcenie nie tylko takiego czasu, który poświęca się na pracę, ale przede wszystkim samego siebie, bo przez te 2 lata muszę powiedzieć, że moja praca rzadko ma wymiar 8-godzinny i pracuje się 7 dni w tygodniu w takich godzinach, jakie są potrzebne.
Pani poseł, a co zakłada pani zazwyczaj udając się do Sejmu?
No mam takie dyżurne zestawy. Czarna sukienka zawsze do nich należy. Nie ukrywam, że ja w ogóle lubię kolor czarny, dobrze się w nim czuję. No mam oczywiście zestawy tutaj, które są, wydaje mi się, no takie poprawne, jeśli chodzi o pracę w Sejmie. No mam oczywiście inny zestaw ubrań na popołudnie czy na czas wolny i on już jest zdecydowanie mniej oficjalny.
Profesjonalizm, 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 powaga, uśmiech czarujący. Zdarzają się tańce na barze w bikini.
Zdarzały się, teraz staram się już takich rzeczy nie robić, aczkolwiek powiem szczerze, że no dobrze się czuję za granicą w takich <laughs> sytuacjach, lepiej niż w Polsce.
Na początku byłem troszeczkę taki niezadowolony, jak patrzyłem na panią Wassermann.
Żebyśmy nie wyszli na szowinistów, panowie.
Ale jak zobaczyłem, kiedy się uśmiecha, czyli to jest ta siła. Uśmiech to ma coś w sobie, że można kogoś w jednej chwili polubić i pokochać.
Ale ta dyżurna czarna sukienka to jest chyba bardzo
Świetny pomysł.
Dlaczego dyżurna?
świetny pomysł.
Co to znaczy dyżurna? Że ma jedną taką sukienkę?
No może ma dwie, jak Edith Piaf.
Nie masz pomysłu na ubiór?
Jedna w pralni.
W szafie wisi czarna sukienka i zawsze włożysz i zawsze jest dobrze.
To co? No zależy gdzie idziesz, przepraszam bardzo.
Ale do pracy my rozmawiamy tutaj tylko o pracy.
A, no nie, ja bym naprawdę nie czepiał się pani Małgorzaty. Jest jedną z najładniejszych posłanek, jeżeli nie najładniejsza.
Zgadza się.
Te rozpuszczone długie włosy troszkę mnie zastanawiają. Właściwie powinny być one upięte. Ty możesz sobie pozwolić na rozpuszczone włosy, natomiast jakby posłanka, jako posłanka, wolałbym, żebyś miała te włosy jednakowoż upięte.
Ja uważam, że to jest dobrze, żeby byli adwokaci w Sejmie, bo to są ludzie, którzy wiedzą, na czym działa świat i na przykład jak masz proces i taki adwokat prowadzi ten proces, jeżeli przegrasz, to dzwoni do ciebie i mówi, niestety przegrała pani, a jak wygrasz, to mówi, wygraliśmy.
Zgadza się.
I to jest pewien sposób podchodzenia do świata, który mi się bardzo podoba.
A dla mnie bardzo ważne jest to, że przez 10 lat prowadziła bardzo dobrą kancelarię, dobrze prosperującą i to jest to doświadczenie, które niesie do Sejmu.
Czyli chcecie powiedzieć czas na modę w tej chwili, tak? Bo same sukcesy, tak?
Nie, nie, na brak mody właśnie. Nie ma mody w Sejmie.
W Sejmie brak mody.
Nie ma mody w Sejmie, jest rozum. Kiedy rozum śpi, to kolorowe ciuszki grają.
Poseł Zbigniew Ajchler, przedsiębiorca rolny, filantrop. Panie pośle, jak zarobił pan pierwsze pieniądze?
To takie pierwsze pieniążki to zarobiłem na polu. Kiedy mając 12 lat, ojciec mój umarł, zostałem sam z mamą i trzeba było sobie radzić.
Zasadziłem hektar upraw warzywnych typu kalafiory i typu kapusta. No i to zacząłem produkować. Połowę tego, połowę tego, czyli pół hektara kapusty, pół hektara kalafiorów. Kupiłem takiego żuka, powiedzmy starego, jakiegoś takiego zdezolowanego i zacząłem to sprzedawać na rynkach. W tej chwili prowadzę 3 gospodarstwa, bo to są 3 gospodarstwa, a niezależne od siebie i to mnie bardzo cieszy. Kandydowałem chyba z 7 czy 6 miejsca i jestem w Sejmie w tej chwili. Z żoną żeśmy taką decyzję podjęli, że nie będę pobierał wynagrodzenia. Moim celem w ogóle przyjścia do parlamentu było to, żeby współtworzyć lepsze prawo. Chcę po prostu swoją radą, swoim doświadczeniem bezinteresownie spowodować, żeby ono weszło w życie i funkcjonowało. Ja czuję się człowiekiem spełnionym w 100%. Przede wszystkim mam fantastyczną żonę. W tym roku będziemy mieli 40-lecie pożycia małżeńskiego. Mam fantastycznych dzieciaki, mam dwójkę synów i jedną córkę. Wszyscy są poukładani, bardzo dobrze się pokończyli studia. Ja wszystko, co chciałem, to w zasadzie, co zamierzyłem sobie, dokończyłem.
Pan poseł przez całe życie uprawia sport, dlatego też wspiera różnorakie sportowe przedsięwzięcia.
Ja nie wyobrażam sobie życia bez sportu. Nigdy nie wypuszczam ludzi, obojętnie czy są prywatnie organizatorami sportu, czy reprezentują jakieś firmy, żeby im nie dać troszeczkę pieniążków.
Poseł Ajchler, typ absolutnie sportowca. Sportowca i zwycięzcy. I sylwetkowo, i działaniowo również.
Znaczy zwycięża.
Zwycięża. Idzie po to, żeby zwyciężyć, a nie po to, żeby zamieszać wodę.
Dobrze.
Chciałam tutaj podkreślić, że poseł Ajchler prowadzi 3 firmy i w zeszłym roku jedna z jego firm była na pierwszym miejscu wśród firm rolniczych, a druga bodajże na 8.
Możemy zobaczyć, jak taki nasz przyszły pracownik radzi sobie na swoim własnym poletku. Jeżeli sobie radzi, on jest zachwycony, jego rodzina, bliscy i wszyscy dookoła, to znaczy, że kraj też może być zachwycony z jego pracy. I to jest chyba klucz programu.
Tak.
Albo może być tak, jak przedsiębiorca sobie nie radzi, mówi do żony, wiesz co? Nie radzę sobie, chyba pójdę do Sejmu.
To takich pracowników nie chcemy.
Nie chcemy.
Nie chcę.
No właśnie
Nie.
Nie chcemy.
po to tutaj jesteśmy, żebyśmy nie chcieli takich pracowników.
Jeżeli poseł wybrany przez nas robi postępy też w modzie, to zostaje w naszej pamięci.
Ale my się tu cały czas kłócimy, że moda to nie Sejm.
Że właśnie no Marian w ogóle chciałby po prostu zrobić z trybuny sejmowej estradę jakąś.
Estradę.
Dla mnie to jest brawo.
No dla mnie jest brawa, a mnie to cieszą też kolorowe krawaty i te poszetki a la chryzantemy. Biznesmen, rolnik z poszetką i kolorową i kolorowym krawatem, jak najbardziej tak. Poseł raczej, jeżeli już musi być poszetka, zdaje się, że musi, to niech ona będzie jednobarwna i krawat też raczej mniej modny, bardziej klasyczny.
Z kamerą w Sejmie. Poseł Grzegorz Długi, adwokat i dyplomata.
Całe swoje życie związałem z zawodem prawniczym, ale oprócz tego myłem okna na wysokościach, sprzątałem wagony, pracowałem na zmywaku, obalałem system polityczny, pracowałem jako taksówkarz, doradca premiera, konsul generalny w Stanach Zjednoczonych, sędzia w sądzie rejonowym w Mikołowie, obecnie adwokat i poseł na Sejm. Czy o czymś zapomniałam?
Tak, trzeba by wyszczególnić te wagony. To nie tyle wagony myłem, tylko wucety w tych wagonach. Ja nie pobieram uposażenia, diety poselskiej pobieram. Miałem okazję w swoim życiu robić naprawdę bardzo wiele rzeczy. Uważam, że mam ogromną przewagę nad moimi koleżankami i kolegami. Nie mówię, że wszystkimi, ale wieloma, być może nawet większością. Jako że te moje doświadczenia życiowe przydają się w ogromnym stopniu.
Panie pośle, jaki był pański wymarzony zawód?
Ja planowałem być marynarzem i chciałem iść do szkoły morskiej. Ta cała romantyka z tym związana, dziewczyna w każdym porcie mi się marzyła i tak dalej. Ale właśnie dziewczyna tak jakoś mi zwróciła uwagę, że to jest coś takiego fajnego. W każdym razie to była taka rzecz troszeczkę osobista, że zmieniono mój kierunek, no już tak poszło.
A jakie znaczenie ma w pańskiej pracy znajomość języków obcych?
Nie wiem, jak przetłumaczyć na angielski Ernest Hemingway. You don't have to be Sherlock Holmes to find out that he was able to do that, and he created a very short text. The text is: for sale, children's shoes, never used. Znajomość języków obcych, może szerzej, znajomość szerszego świata, kultur. W pracy sejmowej, w pracy politycznej powinna być nawet jedną z kluczowych rzeczy. Powiem szczerze, osoby, które są zasklepione tylko w tym naszym takim podwórku, przy całym szacunku i miłości do naszego podwórka, ale troszeczkę przeszkadzają temu podwórku, jeżeli nie potrafią wyłożyć głowy.
Poseł Długi był długi, teraz jest też szeroki, ale ma gigantyczne doświadczenia. To jest światowiec. On zjechał świat wzdłuż i wszerz, asystował temu i owemu. To jest też, jak na niego patrzę i słuchałem go, rozmawiałem z nim, to osoba godna zaufania.
A czy drescodowy jest
Spoko, tak. To tak naprawdę ten dress code jest dosyć prosty. Czyli to jest umiar i wyważenie. I trzeba wyglądać tak, żeby nikt nie wiedział jak. Czyli wyglądała pani świetnie, jak nie pamiętam. Jeżeli chodzi o garnitury męskie, no to wiadomo, że dobrze skrojony garnitur to jest współczesna zbroja mężczyzny.
adwokat, który pracuje we własnej kancelarii, który prowadzi wiele spraw, zna życie, wie, o co chodzi.
To może być czynny.
I taki człowiek bardzo dobrze może reformować prawo.
Nas reprezentować.
Nie reprezentować, ale próbować reformować prawo, bo on się na co dzień zmaga z tymi wszystkimi problemami.
Znaczy, rzeczywiście to jest bardzo przyjemne, bo wiemy, że to prawo jest bardzo dynamiczne i ono się zmienia i fajnie, jeżeli rzeczywiście w Sejmie jest prawnik, który ma do czynienia na bieżąco ze zmianami prawa.
Z prawem.
Taki adwokat nie musi mieć swojego adwokata i to jest piękne. Nie trzeba chodzić do adwokata, bo on jest adwokatem, on może doradzić, poprowadzić nas, czyli jest to jakaś moc, jest to moc.
No i tutaj w tym materiale widzieliśmy, że pan poseł chwali się, że zna angielski. Z tym, że to angielski jest przereklamowany, bo naprawdę w tej chwili to wszyscy znają angielski. Młodzi wszyscy znają angielski.
A ty znasz?
I, no ja, yes, I don't.
I love you.
Yes, how do you do? Yes, I do. Do, how?
Poseł Marek Ruciński, lekarz ortopeda, ordynator. Mówi się, że jest pan uzależniony od bioder i kolan. Proszę nam to wyjaśnić.
Od wczoraj według nowej ustawy nabyłem praw emeryckich, z czym kompletnie się nie mogę zgodzić. Dla mnie emeryt zaczyna się po 75 roku, ale podejrzewam, że jak skończę te 75, to porozmawiam o tym ponownie. Natomiast moje uzależnienie od bioder i kolan polega na mojej profesji, profesji zasadniczej, bo jestem ortopedą i traumatologiem, a poselstwo traktuję niezawodowo, społecznie. Nie wyobrażam sobie dnia bez wizyty lekarskiej, bez rozmowy z asystentami, z pielęgniarkami, fizjoterapeutami. To jest wręcz jakiś już codzienny rytuał święty dla mnie.
Panie pośle, a jak i kiedy zarobił pan swoje pierwsze pieniądze?
Skończyłem trzeci rok studiów medycznych w Poznaniu i dzięki pomocy ojca lekarza wyjechałem do Szwajcarii. To były pieniądze za dyżur około 100 franków szwajcarskich. No, w tamtych latach to było mniej niż 100 dolarów amerykańskich, ale nadal była to ogromna kwota. Maluch kosztował 80 tysięcy i 600 dolarów. Także taki wyjazd na wakacje studenckie pozwalał mi na zakup trzech maluchów, co było rzeczą niespotykaną. Czyli wtedy mogę powiedzieć, że chyba względnie zarabiałem najwięcej w życiu.
Panie pośle, czy może pan przetłumaczyć ten krótki tekst na język angielski lub niemiecki?
Standing up from the bed in the cold, rainy Monday in the morning, haben ist die Aufstehen von dem Bett und wie schwer ist das, lieb zu haben.
I to jest fantastyczna historia, że ktoś ma w sobie taki power i taką energię, że jest lekarzem wykonującym zawód, wykonującym operację, pracującym przy stole i pracującym z równym oddaniem w ławach poselskich.
Poseł powinien wnieść swoje doświadczenie i on fantastyczne doświadczenie wnosi, bo ciągle pracuje w tej naszej służbie zdrowia, zna te bolączki i doświadczenie międzynarodowe. Jak ta służba wygląda na całym świecie.
Czy jest dobrze ubrany? Pytam.
Świetnie. Klasa, szyk, styl, elegancja, erudycja, spojrzenie. Myślę sobie, że kobiety, pacjentki kochają się. Te, które w polityce robią, też się kochają, bo to mądry gość. Bardzo wszystko, bardzo wiarygodna postać dla mnie, od początku do końca.
Ja uważam, że w ogóle lekarz jest potrzebny w Sejmie, bo posłowie też chorują. I przychodzi jeden poseł do drugiego, ten drugi jest lekarzem akurat i mówi, słuchaj. A on patrzy, bada go, bada, bada, mówi, słuchaj, no do końca kadencji to nie ma mowy, no rok najwyżej, rok. Ten poseł w związku z tym jest strasznie aktywny, bo ma tylko rok. Aktywny, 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 aktywny. Potem drugi rok, trzeci rok, kadencja się kończy, przychodzi do niego, mówi, co ty mówisz? Mówiłeś mi, że rok, a ja już 4 lata żyję i świetnie się czuję. Są przypadki, wobec których medycyna jest bezsilna.
Poseł Władysław Kosiniak Kamysz, doktor medycyny. Panie pośle, w jaki sposób zarobił pan swoje pierwsze pieniądze?
Przy agreście moi dziadkowie mieszkali na Podkarpaciu i ta ziemia była obsadzana agrestem. To było kilka dni intensywnej pracy, niewdzięcznej, bo agrest to nie jest roślina łatwa w obsłudze, więc tak te pierwsze pieniądze zarobiłem. Ciężko i mocno pracuję każdego dnia. Nie wszystko mi zawsze wychodzi i też popełniam błędy, ale potrafię się do tych błędów przyznać.
Panie pośle, a jakim językiem obcym najlepiej się pan posługuje?
Oniegin, dobry mój przyjaciel, родился на брегах Невы, где, может быть, родились вы, или блистали мой читатель. Там никогда гулял и ja, no wrieden siewier dla mnie. Lubię przemawiać. Jeżeli w polityce coś jest takiego sexy, można powiedzieć, dla mnie, to jest to przemawianie. Ja bardzo lubię trybunę sejmową, lubię występy przed publicznością, lubię, jak jest bardzo dużo osób na sali. Mam tremę, bo to nie mogę powiedzieć, że ja nie mam tremy wychodząc. Ale no, to jest taka czysta polityka w tym wydaniu przekazu i ruchu, i mowy, którą uwielbiam.
Panie pośle, czy dbanie o wizerunek wymaga poświęceń?
Ja się nie lubię bardzo golić, więc to jest pierwsza myśl zawsze. No zawsze staram się, troszkę zmieniając może w ostatnim czasie ten wizerunek, bo dzisiaj bez krawata i to już od pewnego czasu, żeby to Nie epatowało jakoś nadmiernie, ale żebym ja też się dobrze w tym czuł. Wygodnie się czuję. Nawet może już dzisiaj bez garnituru, choć jakbyście zapytali moje koleżanki, kolegów z liceum, to wtedy bardzo lubiłem garnitury.
No, doktor medycyny w ogóle i to w drugim pokoleniu, i w drugim pokoleniu też polityk i w ogóle jest wszystko super.
Doktor medycyny.
W ogóle wiadomo, że w ogóle estrada, czyli scena sejmowa jest w ogóle jego żywiołem.
Uwielbia mówić, jak nam powiedział.
Rozkwita. Rozkwita absolutnie, jak mówi. Do głuszenia w ogóle na przykład w ogóle posłanek z Rosji jak najbardziej w ogóle. Poezja do ucha na przykład w ogóle sekretarce Putina. No ja już to widzę.
No nie, to bardzo dobrze, jak zna język.
Bardzo.
Rosyjski bardzo ważny, bo dzisiaj na świecie jest to bardzo ważny język, a jeszcze to jest nasz sąsiad.
Wszystko to jest przyodziane też właśnie drescodowo, ale bez przesady. Znaczy czuje się młodość, czuje się siłę.
Dobra twarzyczka, sympatyczna, ma wiele do powiedzenia. Tak powinno być. Jak patrzę na niego, to nie odchodzę, jeżeli chodzi, nie zamykam telewizji, nie wyłączam, tylko cały czas oglądam, bo to jest poseł.
Nawet nie wyłączam.
Nie wyłączam. Brawo, jest dobrze, jest dobrze.
Aż się nie chce wierzyć, że tam w środku tego eleganckiego mężczyzny jest chłop.
Dobrze się słucha.
Tak, trzewia i kości.
Tak, normalny chłop.
I fantastyczny mówca, jeden z lepszych wśród polityków.
Tak?
Potrafi pięknie powiedzieć
I się pozbył akcentu krakowskiego, bo jest też z Krakowa.
i potrafi przeprosić i nikogo nie obrazić.
Uważam, że jeszcze nie powiedział ostatniego słowa, co do tobie dopiero początek.
Co z niego jeszcze będzie?
I wygląda niezwykle neutralnie. Powiedziałbym jak letnia bawarka. Czyli wszystkim smakuje.
Polityka to gra zespołowa, dlatego posłowie powinni umieć się wspierać i współpracować ze sobą w imię publicznego dobra. Przekonajmy się, czy potrafią dostrzec zalety swoich kolegów z ław poselskich.
Mam i szacunek, i sympatię do pani poseł.
Jest ładną kobietą, tak żebym powiedział. Myślę, że jest dokładną w swoim zawodzie.
Poseł Ajchler jest osobą, która nie jest tuzinkowa, także jakżebym mógł nie znać. Nie tylko, że znam, ale cenię.
Wiem, że sprawy rolne są dla niego tą rzeczą bardzo ważną i to jest poseł z Wielkopolski.
Bardzo aktywny, muszę powiedzieć. Słucham jego wypowiedzi w różnych tematach.
Jest bardzo dowcipny. Ten dowcip jest często uszczypliwy i trzeba na pewno go odpowiednio odczytywać, ale jest niezwykle inteligentną osobą według mnie.
Jest osobą, z którą potrafię rozmawiać, z którą chętnie rozmawiam.
Jego wystąpienia w Sejmie są nacechowane dużą powagą i dużą taką wiedzą praktyczną.
Jest niezłym mówcą, więc nawet jak grzmi z trybuny, to nie robi to tak, aby kogoś obrażać. To jest cecha, której bym życzył wszystkim moim kolegom i koleżankom.
Dobrze by było, gdyby właśnie wszyscy politycy potrafili współpracować ze sobą właśnie w takim klimacie.
Bo w miłej atmosferze nawet trudne rzeczy łatwiej wychodzą.
Mój przyjaciel Krzysio Krawczyk, kiedyś za młodu sobie zrobimy tak zwany więzyk krwi, braterstwo krwi. Weszliśmy w Łodzi do bramy i on mi puknął taki krzyżyk i ja jemu tutaj, i ja jemu też zrobiłem.
Widać szram.
I przyłożyliśmy sobie, zostaliśmy braćmi.
Korespondujecie do dzisiaj.
Za cały czas, cały czas. Ostatnio w telewizorku to powiedział, że politycy też powinni tak zrobić sobie takie. I wtedy by było lepiej.
Matko Boska.
Ojej!
Bo my Polacy uwielbiamy narzekać. I tylko ten ma prawo do narzekań, kto poszedł do wyborów i zagłosował.
W Danii, gdzie od rana do nocy nie ma nic, tylko cała transmisja Sejmu, czyli ktoś to musi...
Ale u nas też mamy taki kanał.
Tak?
Tak.
Wstukujemy sobie Sejm na żywo i No właśnie.
Ale tam jest duża oglądalność, tam jest duża oglądalność. Ludzie oglądają te programy sejmowe, bo się można dowiedzieć, co będzie jutro.
Ja zachęcam, żeby zaglądać na stronę sejmową. Wpisujemy imię, nazwisko posła, na przykład posła, na którego żeśmy głosowali, albo posła, który nam wpadł w oko, albo który nam podpadł. Tam są wszystkie informacje na jego temat. Jak głosował, jakie miał wystąpienia, cała jego aktywność w Sejmie.
Drodzy Państwo, nikt nie lubi wyrzucać pieniędzy w błoto. W związku z tym jakby dla swojego własnego interesu. Sprawdzajmy dossier posłów po to, żebyśmy wiedzieli, na kogo wydajemy nasze własne, ciężko zarobione pieniądze. Albo lekko.
Scenę polityczną regularnie zasilają kolejne pokolenia posłanek i posłów. Mamy nadzieję, że trafią również do naszego studia. Bowiem każdy, kto czuje powołanie do służby dla kraju, ma odpowiednie predyspozycje oraz życiowe doświadczenie, powinien próbować się w niej spełnić. Wszyscy możemy na tym zyskać.
O co byście walczyli, jakbyście zostali posłami?
Ja chciałbym walczyć o taką swego rodzaju sprawiedliwość, żeby każdy miał gdzieś tam tyle, ile sobie wypracuje po prostu.
Uważam, że polityka jest ciekawa i że powinniśmy się wszyscy tym chociaż w najmniejszym calu interesować.
A chciałabyś tutaj pobrylować na tych korytarzach za parę lat?
Chyba nie sięgam takich miar wysokich.
Ja nadawałbym się na posła, ponieważ chciałbym działać nie tylko dla siebie, nie tylko dla swoich interesów, ale także dla interesu Rzeczpospolitej Polskiej oraz nas, czyli obywateli.
Fantastycznie, wiesz co, ja będę na ciebie głosował.